Witam, siemanko. Zrobimy podsumowanie sobotniego meczu Bayernu Schalke. Bayern wygrał 6-0. Ostatnio mi raper podsunął pomysł, żeby omówić zawodników, jak zagrali i dopiero notę wystawić. A więc przeczytam skład, w jakim wystąpili w meczu wygranym Schalke 6-0. W bramce Sommer, dalej w obronie Cancelo, De Ligt, Pavard, Mazraoui i Kimmich. Dalej Coman, Musiala, Müller, Sane, Gnabry. Na rezerwie byli Gravenberch, Goretzka, Tel, Mane, Upamecano, Blind, Pavlović, Sarr, Ulrich, Sommer. A więc Sommer miał fantastyczne interwencje. Co mi się u niego podobało, to to, że nie miał za dużo roboty, ale nam dużo bramek naprawdę wpuścił w tej drugiej części sezonu, kiedy zastępuje Manuela Neuera. Myślę, że dobry mecz rozegrał i tu notę mu wystawię szóstkę. Dalej Cancelo, bardzo dobry mecz. Miał asystę przy golu Gnabry'ego na 3-0. Więcej asyst nie miał, a więc tu mu dam ocenę 8,5. De Ligt bardzo dobre interwencje, czyścił wszystko. Tu mu dam ocenę 10 z plusem. Dziesiątkę raczej, no 10. Pavard. Pavardowi dam. Najpierw powiem, jak zagrał. Pavard zagrał świetnie. Dam mu ocenę 9. Mazraoui zagrał bardzo dobrze, bramkę strzelił na 6-0. Miał kilka rajdów, dobrych interwencji. Mi się podobał ten zawodnik. Chciałbym, żeby w Bayernie został i powalczył o skład, a więc jemu dam notę 8,5. Kingsley Coman. Comanowi. Coman też miał dobre zrywy, dobre miał dryblingi, szybko biegał, walczył i tu dam mu ocenę 7. Musiala. Musiali mecz, powiedzmy, taki sobie, ale wywalczył rzut karny. Podobał mi się ten chłopak i jemu dam ocenę 8. Thomas Müller strzelił gola na 1-0. Dobrze walczył, dobrze biegał. Chciałbym, żeby w Bayernie został.
To są wszystko spekulacje, że ma odejść. Ja w to nie wierzę. I Thomasowi Müllerowi wystawię ocenę 10 z plusem, dam mu 10. Sane. Sane walczył, biegał. Zaraz zobaczę, czy bramkę strzelił. Bramki nie strzelił. Na 1-0 strzelił Müller, na 2-0 Kimmich, na 3-0 Gnabry, na 4-0 Gnabry, na 5-0 Tel, na 6-0 Mazraoui. I Sane dam ocenę 7. Gnabry. Gnabry strzelił dwie bramki. Bardzo dobrze biegał, walczył. Tu mogę go w końcu pochwalić. Gnabry mu dam 8. Dalej. Ci, co weszli z ławki. A więc Gravenberch wszedł za Comana w 64. Gravenberch biegał, walczył. Chodzą spekulacje, że ma do Liverpoolu odejść, ale czy tak będzie, to się w letnim okienku transferowym przekonamy. I Gravenberchowi dam ocenę 6. Tel wszedł w 71. za Gnabry'ego, strzelił bramkę. Dostał od trenera Tuchela 19 minut. I co mogę powiedzieć? I tu mu dam ocenę. Powiem, jak zagrał. Przy tej bramce strzelił bardzo dobrze. Wybieg. Dam mu ocenę 6. W 71. wszedł Goretzka za Kimmicha. Oczywiście bramki nie zdobył Goretzka. Mało się pokazał. Tu mu dam ocenę trójkę. De Ligt zeszedł w 85. Wszedł Upamecano. Upamecano, no co mogę powiedzieć, te 5 minut Upa dobrze krył. I obrona Bayernu wszystko czyściła. W końcu na 0 do 0 z tyłu żeśmy zagrali. Tu mu dam ocenę. Niech będzie to 6. I ostatnia zmiana, Musiala zeszedł w 85. Wszedł Mane. Tu schodzą spekulacje, że Mane ma iść do Chelsea. Ja chcę, żeby odszedł. Tu mu dam ocenę dwójkę. Dlaczego dwójkę? Bo mało się pokazał, co to jest 5 minut. Skoro zawodnik, który siedzi na ławce, to powinien mu wcześniej go Tuchel puścić. Ale jest jak jest, nie będziemy wnikać. To są Tuchela roszady. Także tu mu dam ocenę dwójkę. Statystyki po tym meczu są takie: 23 do 8.
W tabeli Bayern prowadzi przed Borussią Dortmund, 1 punkt przewagi, 68 punktów. W klasyfikacji strzeleckiej dalej Füllkrug, 2 gole przewagi nad Kolo Muanim 14, Bayern ma 16, Füllkrug ma 16. Teraz Wam powiem wszystkie wyniki ostatniej kolejki Bundesligi. A więc Köln rozegrało dobry mecz, wygrali z Hertą 5-2. Sobotnie mecze. Union wygrał z Freiburgiem 4-2, Bayern z Schalke 6-0. Bochum pokonał Augsburg 3-2, Frankfurt wygrał z Mainz 3-0, Wolfsburg pokonał Hoffenheim 2-1 i Borussia Dortmund rozgromiła Borussię Mönchengladbach 5-2. Niedzielne mecze. Stuttgart Leverkusen 1-1, Lipsk pokonał Werder Bremen 2-1. Teraz następne mecze przedostatniej kolejki Bundesligi zapowiadają się tak, już Wam mówię po kolei. A więc w 33. kolejce zmierzą się tak: Freiburg u siebie z Wolfsburgiem, Schalke z Frankfurtem, Eintrachtem, Hertha podejmie Bochum, Hoffenheim Union Berlin, Werder Brema Köln, Bayern Monachium w sobotę zagra z RB Lipskiem 18:30, FSV Mainz Stuttgart, Augsburg Borussia Dortmund i niedzielny ostatni mecz Bayer Leverkusen Borussia Mönchengladbach. Także drodzy widzowie, drodzy kibice, zostały dwie kolejki do końca. Czy Bayern zdobędzie mistrza, to się przekonamy. Chodzą spekulacje i nawet dzisiaj czytałem, że nie zagra w najbliższej kolejce Yann Sommer. Dlaczego nie zagra? Bo jakieś tam problemy ma z jelitówką, czy tam żołądkowe problemy. Ma nie zagrać. Co to jeszcze chcę powiedzieć? Wczoraj też wyczytałem, że Bayern w letnim tournée pojedzie do Japonii i Singapuru. Zagrają z Manchesterem City. Już wam mówię, kiedy zagrają. 26 lipca pierwszy sparring zagrają, następny 29 lipca z Kawasaki i 2 sierpnia z Liverpoolem. Barcelona chce Kimmicha. To są wszystko plotki. Bayern nie puści Kimmicha. Mane nie ma przyszłości w Bayernie, oczywiście, że nie ma. Długiego dzisiaj materiału nie będę nagrywał. Myślę, że nie wiem, do 15 może minut nagram. Ale podsumowanie kolejki całego sezonu Bundesligi, tak jak obiecałem, zrobię po ostatniej kolejce. Powiem, jak Bayern zagrał, jak było.
Oraz jakie były wady, jakie były personalia, jakie były składy, to wszystko się dowiecie po ostatniej kolejce. I liczę, że w letnim okienku transferowym będzie grubo, będzie grube będą transfery. Co do Kolo Muaniego, ja mówię, nie jestem przekonany do tego transferu. Chcę napastnika takiego, że strzeli te 30 goli w sezonie, będzie szybki. Ja ostatnio gadałem z moim ziomkiem, z raperem, żeby Bayern kupił Aubameyanga. Chciałbym, ale Bayern na razie nie wykazuje zainteresowania tym snajperem. Jest dużo dobrych napastników, jest Son, jest Kane, a oni się na tego Kolo Muaniego uczepili. Frankfurt tanio skóry nie sprzeda, Frankfurt chce za niego 100 koła. Gdzie 100 koła za gościa, który dopiero jest młody, zaczyna karierę w piłkarskiej Europie. Pierwszy sezon we Frankfurcie tu już ma 14 goli na koncie, a oni chcą za niego taką sumę. Osimhena Bayern nie kupi. Dlaczego nie kupi? Bo 150 koła chce za niego Napoli. To są chore sumy. Ja bym za tyle gościa nie sprzedał. Za taką sumę. Także to jest to podsumowanie. Zostały jeszcze dwie kolejki do końca. Czy Bayern zdobędzie mistrza, to się okaże. Ale tak jak mówiłem, ja na fetę nie pojadę, bo druga część sezonu od kwietnia mnie rozczarowuje. Odpadli z Ligi Mistrzów, odpadli z Pucharu Niemiec. Liczę, że nowy sezon będzie udany, ale muszą być konkretne wzmocnienia, bo jak nie będą konkretne wzmocnienia, to nie będzie nic. Będą porażki i co roku będzie odpadanie z Ligi Mistrzów. Także to są moje słowa i ja do działaczy mówię Bayernu wyłożyć konkretne pieniądze na napastnika. Nie chytrzyć, nie oszczędzać. Jeżeli coś ma ten zespół grać w Europie w przyszłym sezonie, to liczę na konkretne wzmocnienia. Kogo kupią, to oczywiście też zrobię materiał, zrobię z tego vloga. Zobaczymy, kogo kupią, ale liczę, że naprawdę kupią dobrego snajpera. Liczę, że po sezonie odejdzie Sommer, odejdzie Sane. Gnabry'emu jeszcze dałbym szansę. Jeszcze by go nie skreślał. Sane tak samo, nie? I oczywiście co?
Bardzo bym chciał, żeby w końcu obronę też wzmocnili, żeby kupili jeszcze jakiegoś obrońcę, bo ta obrona w Bayernie to jest naprawdę katastrofa. Upamecano jest jaki jest, ale takie błędy jak City zrobił, to jest na razie. Może poczytam wam jakieś komentarze. Zobaczymy, co to piszą. Davies wznowił treningi biegowe, to już wiemy o tym, że wznowił. Domowe stroje to zobaczycie sobie na Facebooku, jakie Bayern będzie miał w nowym sezonie. Co tu piszą, a więc czekajcie chwilę. Zmiana kolorów herbu to porażka. Biało-niebieska szachownica w środku herbu oznaczała flagę Bawarii. Teraz nie mam zielonego pojęcia, co ten herb oznacza. Dla mnie porażka. Idź pan z takimi strojami. Dalej. Musi się coś zmienić w zarządzie. Trzeba zatrudnić tam profesjonalistów. Jest spory bałagan do sprzątania. Gościu to dobrze napisał, jest gruby bałagan. Jest normalnie taki Saigon, że od kiedy to śledzi Bayern Monachium, ten zespół to jest naprawdę gruby burdel. Jest syf, kiła i mogiła. Dlaczego syf? Bo nie jest tak jak potrzeba. Nie inwestują pieniędzy tak jak potrzeba. Gdzie są pieniądze? Ja się pytam, co dali za Lewandowskiego. Gdzie są te pieniądze? Nie ma tych pieniędzy. Te pieniądze rozpłynęły się. Sprzedali go za 50 koła. I co? I nie ma tych pieniędzy. Nie zainwestowali dobrze. Kupili Many. Rozumiem, wzmocnili obronę, ale nie kupili napastnika. Choupo-Moting teraz do końca sezonu jest kontuzjowany i oczywiście dupa blada. Dlaczego? Bo nie ma dobrego zastępcy. Zirkę wypożyczyli do Anderlechtu, ale Zirke to nie jest klasowa dziewiątka, to jest młody napastnik. Może kiedyś jeszcze z niego będą ludzie, ale nie jestem do tego przekonany. Coś tu jeszcze piszą? Zaraz zobaczymy. Zdaniem Floriana Plettenberga Real i City nieustannie będą zabiegać o Davisa i pojawia się narracja, że Bayern nie będzie zatrzymywał na siłę zawodnikowi, który nie chce już grać w klubie. To są też wszystko spekulacje. Ja bym Davisa zostawił, bo jeszcze jest młody zawodnik, że Real go chce, to ja bym go nie sprzedawał, dał jeszcze chłopu szansę. Niech jeszcze sobie pogra tam, ile ma tam umowę w Bayernie. Nigdy nie sprzedawajmy zawodników od razu, że jakiś dany klub chce. Bayern zrobił naprawdę totalny błąd, że Alabę sprzedali do Realu i wcześniej Toniego Kroosa. Toni Kroos naprawdę był dobry zawodnik, chciał podwyżkę, ale oczywiście mu nie dali. Dzisiaj co piszą jeszcze?
Nie trudno zauważyć, że z formułą Liga Mistrzów jest coś nie tak. Jeżeli finalistą został zespół, który w fazie grupowej został dosłownie zmiażdżony przez drużynę, która nie przeszła ćwierćfinału. To jest prawda. Agent Nagelsmanna Struth wspomina odejście swojego klienta z Bayernu. Byłem tego wieczoru w restauracji, kiedy dostałem telefon od dziennikarza. Szybko poszło z Julianem. Odpowiedziałem, co masz na myśli? Julian, jak jest, jeszcze nie wiesz? Julian wylatuje, a Tuchel jest nowym trenerem. Bayern sprzeda Davisa. Nie wierzę w to. Chyba że potrzebne będą pieniądze na zakup nowego pomocnika lub Tuchel szykuje jakąś bombę transferową. Tak, zobaczymy jak będzie. Czy będzie ta bomba transferowa latem. To się wszystko okaże. Do rozmów kontraktowych z Davisem coraz bliżej, więc gra o jak najwyższą umowę rozpoczęta, więc będą reale, będzie wyobrażalnie sobie gry gdzieś, będzie chęć nowych wyzwań. Trzeba być na to przygotowanym, a dziennikarze przygotowują nam piękną telenowelę. Oczywiście, dziennikarze to wszystko wiedzą najlepiej. Gdzie, jaki news, to oni szybko podłapią i zaraz do sieci wrzucają. Według Sky Sports zawodnik Bayernu Monachium Alphonso Davies jest jednym z głównych celów transferowych Real Madryt. Ciekawe koszulki, to już wiemy. Nie chciałem być w skórze Hasana i Kana. Jeśli wydadzą 120 milionów za piłkarza, obecna wartość rynkowa to 65 milionów euro, który strzelił w tym sezonie we wszystkich rozgrywkach 22 bramki, a na koniec podzielił los Sany. Oczywiście. To też tu dobrze piszą. Zwrot w sprawie przyszłości Cancelo w Bayernie. Tak twierdzi Florian Plettenberg, według którego Bayern nie chce skorzystać z klauzuli wykupu, która wyniosła 70 milionów i włodarze klubu szukają innego rozwiązania. Oczywiście Bayern nie wykupi Cancelo. Nie ma takiej opcji. On po sezonie wraca do City. Gdzie Bayern 50 koła za niego wyłoży? City chce za niego grubą kasę i oczywiście nie ma szans na to, że Bayern taką kasę za niego wyłoży. Zapowiedź kolejki wrzucę jutro albo pojutrze. Także zostały dwie kolejki do końca i będziemy śledzić, co się wydarzy, kto zostanie mistrzem Niemiec, czy Borussia, czy Bayern. To się okaże. Jeśli Bayern nie zdobędzie tytułu, to naprawdę w Monachium będzie wstrząs ziemi i głowy polecą, uwierzcie mi. Głowy polecą. A ja bym bardzo chciał, żeby Bayern wykopał albo tego Hasana, albo Kana, albo tego, albo tego. Także sami wiecie, jak jest. Przepraszam was na chwilę.
Sorka, już jestem. Także sami widzicie, jak to jest. Roman Kołtoń też tu nadawał ostatnio dużo. Tam oglądam zawsze jego każde live'y. Bundestalk też oczywiście oglądam, ale oni muszą dużo o Bayernie mówić. Oni ostatnio oni takie głupoty gadają, że to się tego słuchać nie chce. Co tu jeszcze? Müller nie trenował z zespołem. Czwarty trening Bawarczyków, to też to wiem. Bayern jest przekonany do transferu Muaniego. Oni zawsze są przekonani, ale ja bym kupił innego, mocniejszego, szybkiego napastnika. Jestem bardzo ciekawy, kto do nas trafi. Baltazar, jeśli chodzi o Lukaku, to mam podobne zdanie. Nie jest tani silny, bo po prostu dobry zawodnik, który jest obecnie w słabej formie. Wczoraj podczas derbów Mediolanu mówili, że Inter się mocno waha. Czy złożyć mu ofertę na 9 milionów euro? U nas to chyba Czopo ma większe pensje. Oczywiście, że tak. To jest długi komentarz, to tego nie będę czytał. Chyba najbardziej to Uli Hoeneß jest przekonany co do Kolo Muaniego. Oczywiście, że tak. Uli to zawsze jest przekonany. Coś tu jeszcze piszę ciekawego, jak nie, to będziemy kończyć. Eintracht już zaklepał za free Omara Marmousha z Wolfsburga. Nie ten kaliber może co Kolo Muani, ale już coś mi się widać, ale już coś się widać dzieje. Szykują się mega transfery. Tu są też. Lucas Hernandez to wiemy, Bayern ile za niego dał. Także co? Życzę Wam miłego tygodnia piłkarskiego. Zapowiedzi meczowe, tak jak mówiłem, wrzucę na dniach na swoje dwa kanały. Także trzymajcie się, to było podsumowanie meczu Bayern Schalke. Bayern wygrał 6-0. Pogrom. Dlaczego tak City nie zagrali, tego już Wam nie powiem. Wyszło jak wyszło, także trzymajcie się, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie, dawajcie komentarz, klikajcie dzwoneczek tam po prawej, żebyście byli na bieżąco z moimi materiałami na żywo oraz tym, co wrzucam. Słuchajcie, lajkujcie i co? Do zobaczyska, do usłyszenia. Pozdrawiam wszystkich kibiców w Polsce I oraz na innym, na całym świecie. Żółwik, piąteczka, mija san mija i lecimy z Bundesligą do końca. Jeszcze dwie kolejki zostały. Także pozdrowionka z fartem. Na razie, cześć. Pozdro.